Jest środa, czternastego lipca, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda. Zaczynamy losowania gier Lotto. Dziś odbyło się losowanie nagród w loterii Narodowego Programu Szczepień, w której można wygrać setki tysięcy złotych, samochody, hulajnogi, a w finale nawet milion złotych. Listę zwycięzców można sprawdzić na stronie gov kropka p l. Ponadto w przeciągu dwóch dni zwycięzcy otrzymają S M S od totalizatora sportowego z informacją o wygranej. Dodam, że w loterii może wziąć udział każda pełnoletnia i w pełni zaszczepiona osoba. Po szczegóły zapraszam na stronę w w w kropka gov kropka p l. Już jutro kolejna szansa na zdobycie milionów w lotto. Wygrana pierwszego stopnia może być warta nawet trzy miliony złotych. Jeżeli chcieliby Państwo skreślić więcej niż sześć liczb, to jest to możliwe, jeśli wybiorą Państwo grę systemem. Szczegółowe informacje o tym sposobie gry można znaleźć na stronie lotto kropka p l. Do soboty potrwa akcja promocyjna w Multi Multi. Typując osiem liczb można wygrać o pięćdziesiąt procent więcej. Warto zagrać. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Oto wylosowane liczby: sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy, dziewiętnaście, siedemnaście, czterdzieści cztery, sześćdziesiąt cztery, trzy, czterdzieści, siedemdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt jeden, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć, trzydzieści trzy, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt dwa. Liczba pięćdziesiąt dwa jest plusem. W mini lotto wygrane padają praktycznie co losowanie. Wczoraj odnotowaliśmy dwie piątki w Łodzi i w Krzepicach, każdą wartą ponad sto czterdzieści tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcom, rozpocznijmy mini lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. Oto wylosowane liczby. trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, cztery, pięć, siedemnaście. W super szansie do wygrania są nawet dwa miliony złotych, pod warunkiem, że trafi się wszystkie cyfry w siedmiocyfrowym aktywowanym numerze, który znajdą Państwo na kuponach wybranych gier Lotto. A oto numer super szansy. jeden, jeden, siedem, siedem, jeden, zero, dwa. Gratuluję wygranych. Kolejny numer poznamy jutro o czternastej. A w puli każdego losowania kaskady znajduje się prawie trzysta tysięcy wygrywających losów. Wśród nich jest między innymi jeden wart dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i aż sto czterdzieści cztery losy o wartości tysiąca złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. trzy, dziewiętnaście, trzynaście, cztery, dziesięć, dwanaście, dwadzieścia jeden, jeden, sześć, siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Pula na wygrane pierwszego stopnia w Eurojackpot już od kilku losowań nie została rozbita, dlatego w najbliższy piątek będzie można wygrać nawet sto czterdzieści pięć milionów złotych. Warto skreślić swoje szczęśliwe liczby już dziś albo zagrać na chybił trafił, a do wytypowania jest pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dziesięciu. Powodzenia! Przejdźmy do ekstra pensji. Losowania tej gry odbywają się codziennie, a do wygrania jest pięć, dziesięć, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, sześć, trzydzieści pięć. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Pensji jest liczba jeden. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji, te same liczby biorą udział w losowaniu Ekstra Premii. Tu do wygrania jest sto tysięcy złotych. Taką premię zdobył wczoraj gracz w Kobierzycach. Pora na Państwa wygraną. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, sześć. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest liczba jeden. Na koniec przypominam, że trwa wakacyjna loteriada, a w niej do zdobycia są nagrody pieniężne o wartości sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, skutery, bony wakacyjne i wiele, wiele więcej. Po szczegóły zapraszam do punktów Lotto lub na stronę loteriada kropka p l. Zapraszam też Państwa na jutrzejsze losowania o godzinie czternastej, które poprowadzi Marcin Mańka. Dodam, że wyniki losowań zawsze mogą Państwo sprawdzić na stronie lotto kropka p l. Miłego wieczoru.
Zaszczep się i wygraj powrót do normalności. A możesz wygrać więcej. Weź udział w loterii. Masz cztery szanse na wygraną. Codziennie, co tydzień, co miesiąc i w finale do wygrania samochody, a nawet milion złotych. Zaszczep się i wygrywaj.